Technologia Dynamic FM w ośrodku Eduplex w Republice Południowej Afryki.
The Eduplex in Pretoria, South Africa is a fully inclusive mainstream school, not only for children with normal hearing, but also for children with a hearing loss.
Ośrodek Eduplex w Pretorii w Republice Południowej Afryki to kompleksowo wyposażona szkoła powszechna nie tylko dla dzieci słyszących, ale także dla dzieci z ubytkami słuchu. W Eduplex stosuje się nową technologię firmy Phonak Dynamic FM.
Phonak's new Dynamic FM is used in the Eduplex. It was opened by Nelson Mandela in 2002.
Szkołę otworzył w roku 2002 Nelson Mandela.
Currently, 410 children attend the Eduplex, of whom 75 are deaf.
Obecnie uczy się w niej 410 dzieci, w tym 75 dzieci niedosłyszących.
The Eduplex is not only a school, but also a training center.
Eduplex to nie tylko szkoła, lecz także centrum szkoleniowe. W trakcie roku szkolnego w ośrodku Eduplex organizowane są różnego rodzaju kursy przeznaczone dla specjalistów z całego świata zainteresowanych realizowanym tu programem.
Throughout the school year, several courses are held for various professionals from all over the world who are interested in the Eduplex program. The facilities include a preschool as well as a primary school, which was specifically designed with the needs of the deaf child in mind.
Na terenie obiektu prowadzone są przedszkole oraz szkoła powszechna, w których uwzględniono potrzeby dzieci niedosłyszących.
All the classrooms and individual conversation rooms have been acoustically treated.
We wszystkich klasach oraz pokojach do rozmów indywidualnych zadbano o akustykę.
The interactive gardens are not only used as a playground, but also an extension of the classroom, where children develop an appreciation for nature.
Interaktywne ogrody to nie tylko tereny rekreacyjne, ale także przedłużenie klas. Miejsca, w których dzieci pogłębiają swoją więź z naturą.
The audiological support at the Eduplex is provided by the nearby Ear Institute.
Pomoc audiologiczną zapewnia ośrodkowi Eduplex pobliski Instytut Słuchu.
The school also facilitates a parent guidance program.
Szkoła prowadzi także program porad dla rodziców.
For children with a hearing loss, full audiological management is available.
Dzieci z ubytkami słuchu korzystają z pełnej opieki audiologicznej.
This includes state-of-the-art technology, for example, hearing instruments, cochlear implants, and wireless dynamic FM technology.
Uwzględnia ona najnowocześniejsze osiągnięcia w dziedzinie technologii aparatów słuchowych, implantów ślimakowych i bezprzewodowej technologii Dynamic FM. W procesie kształcenia istotne jest sprawne działanie aparatów słuchowych i systemów FM.
The proper functioning of hearing instruments and FM systems is vital for education. At the Eduplex, the teacher monitors the hearing aids and FM systems every morning before school starts.
W ośrodku Eduplex codziennie przed rozpoczęciem zajęć nauczyciel sprawdza działanie aparatów i systemów FM.
This is the first step in ensuring that the child can hear the teacher well.
To pierwszy krok w celu upewnienia się, że dziecko będzie dobrze słyszeć nauczyciela.
A child's hearing loss brings special needs, the primary one being the need to learn to listen.
Z niedosłuchu wynikają szczególne potrzeby. Najważniejsza to potrzeba nauki słuchania. Jak myślicie, co one teraz robią? Rabia.
They are drinking water, but I think they might be showering or taking a mud bath to protect themselves against the parasites or ticks.
Piją wodę, a myślę, że mogą też brać prysznic lub kąpiel błotną, która chroni przed pasożytami i kleszczami. Wspaniale, to wyczerpująca odpowiedź.
This emphasis on listening, together with the interactive educational approach of the Eduplex, results in children, both hearing and hearing impaired, developing fluent spoken language.
Nacisk położony na słyszenie oraz interaktywne podejście edukacyjne w ośrodku Eduplex sprawiły, że mowa zarówno dzieci słyszących, jak i niedosłyszących jest płynna. Prędkość 142, 220. Obroty na minutę?
Revolutions per minute. 300, 3,600.
3600, 1200.
3,300. Then 233.
Długość 263.
Although children with hearing loss are fitted with high-tech hearing instruments, this is often not enough for optimal language understanding in difficult listening situations.
Pomimo wyposażenia dzieci w najnowocześniejsze urządzenia, w trudnych sytuacjach słuchowych rozumienie mowy bywa niewystarczające.
Kick here. Dean, kick here.
These difficult listening situations could be listening with background noise or from a distance.
Do takich sytuacji należy słuchanie w warunkach hałasu w tle lub słuchanie z pewnej odległości. W edukacji dzieci niedosłyszących ważną rolę pełni technologia FM.
FM technology plays a significant role in the education of deaf children. FM is a direct wireless link between the teacher and the child.
Umożliwia ona bezprzewodowy, bezpośredni kontakt między uczniem a nauczycielem.
It consists of a small microphone and transmitter and small radio receivers attached to the hearing instruments of the child.
Jej elementami są mały mikrofon i nadajnik oraz mały odbiornik radiowy dołączony do aparatów dziecka.
This results in a perfect audiological situation, as if the teacher is speaking directly into the pupil's ears, thereby minimizing the background noise.
Stwarza to doskonałe warunki audiologiczne. Nauczyciel mówi wprost do uszu dziecka, a dźwięki tła są minimalizowane.
The Eduplex is one of the first schools in the world that have replaced their traditional FM systems with Phonak's new Dynamic FM system.
Eduplex jest jedną z pierwszych na świecie szkół, w których tradycyjne systemy FM zostały zastąpione przez Dynamic FM firmy Phonak.
I'm really impressed by Phonak's Dynamic FM.
System Dynamic FM firmy Phonak zrobił na mnie wrażenie.
The Inspiro transmitter keeps track of everything I need to know as an audiologist to help me give the best support to teachers.
Dzięki nadajnikowi Inspiro wiem na bieżąco o wszystkim, o czym powinien wiedzieć audiolog pomagający nauczycielom.
Phonak's latest hearing instruments and new Dynamic FM receivers are shock resistant and some are even water resistant, which protects the hearing aids against dirt and sweat.
Najnowsze aparaty oraz nowe odbiorniki Dynamic FM firmy Phonak są odporne na wstrząsy, a niektóre z nich są także wodoodporne, co chroni je przed zabrudzeniami i potem.
Phonak's FM receivers are also compatible with most brands of hearing instruments and cochlear implants and are very easy to use.
Odbiorniki FM firmy Phonak są proste w użyciu i kompatybilne z aparatami słuchowymi i implantami ślimakowymi większości innych marek, po prostu doskonałe.
It's just brilliant.
Spoken language is a prerequisite for academic success.
Język mówiony to podstawa sukcesu w nauce. Ułatwia osiągnięcie językowej i społecznej niezależności oraz daje szansę na pracę odpowiadającą osobistym możliwościom.
In time, this results in linguistic and social independence, which leads to job opportunities equal to each individual's ability. Children with hearing loss have the right to reach their full potential.
Dzieci z ubytkami słuchu mają prawo do realizacji pełni swojego potencjału.
Dynamic FM brings hope to hearing impaired children all over the world.
System Dynamic FM to nadzieja dla dzieci niedosłyszących na całym świecie. Ośrodek Eduplex to szkoła podstawowa i przedszkole. Uczy się w nim obecnie 410 dzieci, a wśród nich 70 dzieci niedosłyszących. Zapraszamy do uczestniczenia w kursach szkoleniowych. Kontakt z ośrodkiem Eduplex.